Dzisiaj sprawdzimy sobie pozostałe straszne horrory, straszne historie. Zobaczymy sobie dzisiaj tą opiekunkę. Już widzę, że tutaj z tyłu coś jest, jakieś oczy. Tę historię już poznaliście, ale zaczniemy sobie od tej najnowszej i najstraszniejszej prawdopodobnie. Nawet w sumie nie wiem, co to znaczy, ale zaraz się na pewno przekonamy, więc y, możemy już sobie wejść do tego kina, do tego teatru, czy nie wiem, jak to nawet nazwać, bo to jest kino na żywo, tam jest prawdziwe kino, prawdziwa historia. Już słyszę jakąś straszną muzykę, ale ona jest groźna. Zobaczcie, ta historia może być naprawdę bardzo straszna. Pamiętaj, żebyś ty zostawił już teraz e, subika na tym kanale, koniecznie z dzwoneczkiem. Odcineczki są codziennie, e, więc pamiętaj o tym, żeby zostawić, a my zaczynamy historię. Patrzcie, już się zaczyna. Tutaj mamy jakiś napis. E, Kandikę, nie wiem, nazwijmy sobie ją Karolina, będzie nam łatwiej. E, Karolina zaprosiła swoich wszystkich najlepszych przyjaciół na noc. To są jej wszystkie koleżanki i dziewczyny były bardzo pokscytowane. Po osiedleniu się, czyli w sumie po, nie wiem, zamieszkaniu u Karoliny, zapytała swoich przyjaciół, kto chce usłyszeć przerażającą historię. Wszyscy z podekscytowania podnieśli rękę. No ja nie wiem, czy ja bym tak się ekscytował tą historią, ale zobaczymy, co się będzie działo. Zobaczcie, oni rzeczywiście tu wszyscy podnieśli rękę. To jest prawdopodobnie nasza Karolina. Ona ma <laughs> jaka śmieszna, fajna piżamka. Dobra, nie mogę się śmiać, bo to jest straszna historia. Wiecie, widzowie, o co chodzi. Dobra, idziemy dalej. Dobra, chłopaki? Jakie chłopaki? Przecież tu nie są chłopaki. To jest przerażające, więc przygotujcie się. To są dziewczyny. To są dziewczyny. Ty nie widzisz, że to są dziewczyny? Dziewczyny zrobiły się oszołomione i czekały na Karolinę. Na początek pewnego razu zielarz o imieniu Mary coś tam i, i żyła ona głęboko w lesie. Ona już opowiada tą historię, że był sobie jakiś tam zielarz, czy tam ogrodnik i on żył w lesie. Zobaczymy, co się wtedy stało. O, to jest chyba ta Mary, zobaczcie, tak, to jest ta Mary. Wow, to jest jakiś rzeczywiście las, jakiś domek ona tutaj ma. Ona mieszka w drzewie, że co? I, i ta właśnie Mary, Maria, nazwijmy ją Maria, była piękną kobietą, która stała się potężnym uzdrowicielem i zrobiła mi różne mikstury ziołowe. I one pomagają leczyć ludzi z ich różnych dolegliwości. I ona była najlepszą uzdrowicielką, jaką kiedykolwiek znano. Właśnie ona, to jest Mary. Zobaczmy, co ona tu ma. Studnie jakieś. Nie wiem, nic chyba szczególnego tutaj nie ma. Zobaczmy, co się... Ej, zgubiłem się gdzieś. O nie, dobra, gdzieś wpadłem po prostu w ślepy zaułek. O, tu jest jakiś chłopak. I wszyscy w... zawsze właśnie komentowali tą Maryję. Ona była bardzo, bardzo piękna i wielu mężczyzn o nią właśnie rywalizowało, chciało ją zdobyć, chciało być z nią razem w związku. A Mary była zawsze bardziej zainteresowana tworzeniem tych lekarstw niż wyjściem za mąż. Ale tu jest przy niej jakiś chłopak. Ej, mogę wejść do niej do domu, czy nie? Nie, nie możemy wejść. Zobaczymy, co się stało. Mam nadzieję, że ona temu chłopakowi nie zrobi jakiejś złej mikstury. Ej, co tu jest grane? To jest Mary? Co jest grane? Pewnego dnia Maria była, y, zbierała w lesie grzyby, potknęła się o co? O jakiś taki deskę drwal, nie wiem, co to jest. Taką, taki kawałek drzewa, który spadł. I wpadła twarzą do dużej pułapki na niedźwiedzie! Że co? Patrzcie, nie no, nic tu nie widać, mam nadzieję. Ej, co się stało z jej twarzą? O nie, ta pułapka zamknęła się na jej twarzy. Ale ta historia jest groźna, co się, musimy to szybko zobaczyć.
Ona ma zakrytą twarz, ma jedno oko. O nie. I Marii udało się wydostać z pułapki, ale jej twarz była strasznie uszkodzona. Ona odmówiła spotkania z kimś, nie chciała się z nikim spotykać przez ponad rok. I ona próbowała właśnie różne lekarstwa, robiła różne lekarstwa sobie, żeby spróbować sobie tą twarz naprawić, żeby te blizny się zagoiły. Ale ona ma tych różnych lekarstw. Tutaj zobaczmy, czy widać, co jest na nich napisane. Nie, ale tu są różne zioła. Ona chyba śpi teraz w lesie, zobaczcie. Nawet chyba z własnego domu zrezygnowała. Jest tutaj ktoś znowu. Nic kompletnie właśnie nie działało na nią. I na końcu się poddała i zdecydowała, że będzie nosić zasłonę na twarz. I, i ona wróciła do swojej dalszej pracy, czyli do uzdrawiania ludzi. Zobaczcie, tu jest ta Mary. Ona nosi czarną chustkę. Prawie nie widać jej twarzy. Widzicie, ja tylko widzę, że ona ma jedno oko jakieś tam, ale ważne, że widzi w sumie. Nie, nie wiem, jak ona się uratowała. O, jest, patrzcie, to jest ten chłopak, który był u niej wcześniej. I wszyscy pytali o nią, co się stało w zeszłym roku, dlaczego ona nosi ten taki welon czarny. Ale powiedziała, że po prostu potrzebuje czasu, chce studiować medycynę i że jej oczy... Aha, i że ona miała właśnie delikatne światło i że jej oczy, żeby chronić oczy, ona właśnie wtedy nosiła tą zasłonę, ale no nie wiem, ona nic nie powiedziała. To wszystko cały czas trzymała w tajemnicy, moi kochani. I inni mieszkańcy tej wioski nie wiedzieli, co się tak naprawdę z nią stało. O, zapowiada się naprawdę bardzo groźnie. Jest jakiś ziomeczek, kolejny chyba. Pewnego dnia, pewnego dnia człowiek o imieniu Lord pojawił się w jej domu i on był jednym z wielu mężczyzn, którzy wpadli w oko. I on kochał Maryję, przychodził do niej, żeby ją zapytać, chciał ją poślubić. Ale nikt, moi drodzy, nie wiedział, że ona ma uszkodzoną całą twarz. Ale oni się zaskoczą, tylko zobaczą jej twarz. I on jej pokazał ogromny, rubinowy pierścionek. Prawdopodobnie chciał jej go dać, chciał się jej oświadczyć i obiecał jej całe swoje bogactwo, jeśli ona go po prostu poślubi. Ale ona miała gdzieś jego pieniądze. Jej to nie interesowało. Ona zapewne tylko chciała odzyskać swoją twarz. Yy, I, i co dalej? On przyjechał w ogóle na koniu, teraz dopiero zauważyłem. I o co? Ona znała tego gościa, ona znała tego lorda i się zgodziła, że może z nim być, że może wyjść za niego za mąż. Wiedziała, że on jest słodki, przystojny i czarujący. Tak samo jak wy, moi kochani widzowie. Więc powiedziała mu, że może z nim być, jeśli on przyjmie ją taką, jaka ona jest. Ciekawe, czy mu pokaże tą swoją twarz. I on był taki podekscytowany, uklękł przed nią, powiedział: Mario, akceptuję cię taką, jaką jesteś, czy wyjdziesz za mnie? Ona powiedziała, że tak, że się z nim ożeni. On nie wie jeszcze, co się jej stało. Nikt przecież nie wie. O nie, co tu się może dziać? Mary wiedziała, że on był bardzo honorowy człowiekiem i że jego słowa to, to, to co powie, to po prostu musi tak być. I ona niby wiedziała, że on się nie będzie przejmował tym, jak ona wygląda po wypadku? Nie wiem, coś mi się nie chce w to wierzyć, moi kochani. Jak wy myślicie? Czy on się będzie przejmował, czy się nie będzie przejmował? Możecie mi to napisać teraz w komentarzu. A ja sprawdzam dalej. To patrzcie! Mary wyciągnęła rękę, on jej założył ten pistolet, poślizgnął się, nie wiem na czym w sumie, ale nie wiem, po prostu jej założył ten pistolet i on wtedy chciał ją objąć i podnieść jej chustę do góry, żeby ją pocałować. On zaraz dozna prawdziwego szoku, moi kochani, musimy to szybko sprawdzić. Pokażę wam tylko jego twarz, pokażę wam, jaki on jest zdziwiony. I właśnie kiedy zasłona została zdjęta, ona się do niego uśmiechnęła, jego oczy były bardzo szerokie. Twarz się i taka, nie wiem, dziwna zrobiła, z, o, jakiś jakby patrzył na nią z obrzydzeniem.
Skoczył do tyłu i powiedział, co się stało, że ona jest potworem. O nie! On ją teraz obraził. Ona się na pewno zdenerwuje, ale zobaczcie, jak jej twarz wygląda. No nie jest z nią tak źle. Jeśli pułapka w nią wdepła, czy wlazła, czy coś, no to w ogóle, ej, co on tu trzyma koronę? Nie, tą chustę. O nie! I on rozbił jej serce, uciekł od niej, powiedział jej, że to jest wiedźma, że to jest potwór, że Mary Maria jest wiedźmą. O nie, co oni teraz jej zrobią? Ona trzyma dalej ten pierścionek na ręku. O, to się zapowiada groźnie. Patrzcie, co wszyscy do niej przyszli. A nie, do niego wszyscy przyszli. Yy, oni wywiesili jakiś list, że ona jest chyba poszukiwana, że ona jest wiedźmą. I właśnie to słowo się rozchodziło po wsiach, że ona została okrzyknięta czarownicą, że praktykowała czarną magię. A to nawet nie była prawda, ona po prostu zniszczyła sobie twarz, ale ona była dobra, wy pamiętacie o tym? Oni jej spalili dom, zobaczcie. On kopnął w jej drzwi, tu przyszli wszyscy. Palą jej dom, niszczą jej wszystko, a ona im wcześniej pomagała, przecież ona ich leczyła, uzdrawiała ich wszystkich. A oni teraz tak się jej odgrywają? No nie, jest, to jest ona, tak! Wyciągnęli ją z domu, rozdarli jej zasłony i krzyknęli z przerażenia, że te blizny na twarzy zaczęli się z niej śmiać, drwić z niej. Ale musiało być jej bardzo, bardzo przykro. Wszyscy się z niej śmiali i wymyślili nawet dla niej jakąś dziwną historyjkę. Zobaczcie, jakie oni mają twarze. Ten stoi nad nią z siekierą, ten z tyłu dał jej najpierw pierścionek, teraz się z niej śmieje. I oni wymyślili taką historię. Mario, Mario, kiedyś taka urocza. Mario, Mario, teraz taka brzydka. Maria usiadła na ziemi i płakała. Wieśniacy palili jej dom i wyszli. Wszyscy sobie jej zrobili teraz krzywdę. Jeszcze większą, bo ona pewnie też by nie chciała przecież taka być. Oj, patrzcie, ona chyba teraz naprawdę zaczęła uprawiać czarną magię. I tu się unosi nawet jakiś czarny dym. I Maria się przeniosła do głębi lasu, jeszcze głębiej, w małej chatce z błota i trawy. I była bardzo zła na, na nich wszystkich. I ona zaczęła się uczyć czarów, czarnej magii, żeby rzucić na świat zaklęcia, które będą trwać wiecznie. Zapisała na pergaminie to, co zaklęcie zrobi i zostawi jeden pergamin, aby każda wioska wiedziała, co się stanie. Ona poszła po wszystkich okolicznych wioskach, żeby powiedzieć im, co im teraz grozi i co im się może stać. Wszyscy byli przerażeni. Zobaczcie, ten się stał w ogóle jakimś potworem też. I zaklęcie na każdego rzucili, kto powtórzy brzydką rymowankę, którą oni wymyślili. I wtedy Mary zmieniała ich twarze w prawdziwego potwora, tak jak tutaj możecie zobaczyć. On ma nawet jakieś, nie wiem, deski na głowie, czy co, rogi. Wow, ale ona rzuciła na nich czar. A jeśli powtórzysz jej imię trzy razy przed lustrem w zaciemnionym pokoju, pojawi się w środku, patrząc na ciebie. I ona rzeczywiście tu się patrzy, zobaczcie. Nie powinni oni tego robić. Co oni teraz zrobią? O nie, przestraszyłem się. Co to było? O, bum! Krzyknęły wszystkie dziewczynki ze strachu. Ja w ogóle, kochani moi, zapomniałem, że ta dziewczyna opowiadała tą historię. Ale to był turbo dziwny dźwięk. Nie wiem, ej, yy, tu jest to lustro z tyłu. Ej, to lustro wygląda tak samo jak tutaj, zobaczcie. To, to jest to samo lustro. O nie, ej, ja tu przechodzę i ty słuchaj ten dźwięk, bum.
O nie, o nie, o nie, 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 co się stało? Czy oni zobaczą ją w tym lustrze teraz? I to była właśnie historia o tej Mary. Dziewczyny podskoczyły, klaskały i się wszystkie z nich zgadzały, że to była świetna, ale bardzo, bardzo straszna historia. No i też oczywiście smutna, no bo przecież ta Mary, ona była nic niewinna. I wtedy właśnie jedna z koleżanek podniosła rękę do góry i rzuciła wyzwanie, aby powtórzyć imię Mary. I przed lustrem wszyscy razem. I na początku wszyscy pozostali powiedzieli, że nie chcą tego zrobić, ale potem jednak się zgodzili, że zrobią to razem wszyscy. Ja nie wierzę, co oni w ogóle robią. No i wtedy dziewczyny zapaliły świeczki i wszystkie stanęły przed lustrem i powiedziały na trzy. Mary, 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 wszystkie naraz to powiedziały. I o nie, co się wtedy stało? Ona się rzeczywiście pojawiła w ich lustrze? Tak! Ona jest w lustrze, zobaczcie! Naprawdę ona tu jest! Ale one są przestraszone wszystkie. Wtedy nagle pojawiła się właśnie tam przerażająca twarz. I spojrzała się na swoich przyjaciół. Wszyscy się spojrzeli na siebie i powiedzieli, widziałeś to, widziałeś to? I wszyscy mówili, że nie. Czemu mówili, że nie? Przecież widzieli. I wtedy przyznali się, że jednak powiedzieli to imię z zamkniętymi oczami. Tylko jedna dziewczyna, ta miała otwarte, więc tylko ona pewnie zobaczyła tą postać straszną w tym lustrze. I wtedy dwie długie, przerażające ręce zaczęły właśnie z lustra wychodzić i, i chciały łapać tą Karolinę. Zobaczcie, te wszystkie koleżanki są przerażające, przerażone właśnie, nie przerażające, tylko przerażone. I dziewczyny zobaczyły wtedy teraz Karolinę, swoją koleżankę w lustrze. I ona wyglądała potwornie, zobaczcie, co się stało z jej twarzą. A tu jest z tyłu ta Maria. Ale to był straszny dźwięk, co się teraz tu dzieje? I teraz już została na zawsze uwięziona w tym lustrze. Mary krzyknęła i spojrzała ostatni raz na te dziewczyny i odeszła razem z Karoliną. I nikt więcej nigdy o tej Karolinie nie słyszał. Nikt, po prostu nikt, jakby o niej zapomnieli. Więc jeśli będzie stał przed lustrem, nigdy nie powtarzaj trzy razy tego imienia, po prostu lepiej tego nie rób. O, właśnie to jest ona, jaka ona jest przerażająca. W sumie się jakoś specjalnie nie przestraszyłem, ale nie wiem, wolałbym tego nie sprawdzać, robić. Ej, to jest grane, tam są ręce, które chcą mnie wciągnąć, że co? Sprawdzimy to sobie. To jest, tak, patrzcie, tu jest to lustro! Wow! Zobaczcie! Ej, co tu się w ogóle teraz dzieje? Wow! Ej, dobra, gdzie jestem? Ja się zgubiłem. Dobra, tu było to lustro, więc ja teraz wchodzę tutaj, tu jest z powrotem ta dziewczyna i wychodzimy sobie stąd. To jest koniec tej historii, ale ona była straszna. W kolejnym odcinku, kochani, sprawdzimy sobie jeszcze te dwie pozostałe historie, których jeszcze nie sprawdzałem, więc koniecznie zostaw subika, żeby być na bieżąco, żeby widzieć te odcinki. Nowe odcineczki są codziennie, więc pamiętaj o tym. Możesz też wejść na mojego Instagrama, wszystkie linki masz w opisie, grupa w Robloxie, dzięki temu będziemy mogli razem porozmawiać, pograć w gry, w Robloxa. No i ja lecę dalej, odkrywać te historie. Pa, pa, siemanko!